No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o sytuacji między kobietą a mężczyzną i najprawdopodobniej kto sięgnie po to nagranie? Pewna kobieta, jakaś kobieta, więc będę zwracała się do Ciebie. Postaram się to opisać najbardziej jasno, tak krok po kroku, o co chodzi Tobie i temu mężczyźnie w tej znajomości między Wami. O co tutaj chodzi? Hmm. Powiem tak, nie jest to dla mnie łatwe do odczytania, więc nie powiem, nie jest, nie, nie powiem, nie wiem, czy powiem to na tyle uniwersalnie, jak chciałabym. Ja wiem, że mówię, to jest kolektywne czytanie, więc no trafi tam, gdzie ma trafić i trafi do kogo ma trafić, ja sobie zdaję sprawę, ale nie wiem na ile, na ile tak dos, na ile szczegółowo po prostu to opowiem, tak? Więc dlatego podkreślam, będę mówiła dosyć szeroko, będę starała się mówić tam, gdzie mogę szczegółowo, to szczegółowo, tam, gdzie bardziej ogólnie, to bardziej ogólnie. <clears throat> I o co mi chodzi? Dlaczego ja tak mówię na początku? Bo yy, ciężko mi trochę to rozszyfrować. Macie jakąś taką nie do końca jasną, tudzież skomplikowaną sytuację, albo po twojej, jakby po której stronie jest, hmm, jakby to powiedzieć, hmm, nie tyle problem, co taka wewnętrznie, taka nie do końca, taka wewnątrz, taka, takie okej na, chyba na uczucia. Tak mi się wydaje. Dlatego tak ciężko mi to odczytać, bo to mogę mówić do osób, które się w ogóle nie znają, które tylko się gdzieś widzą. Mogę mówić do osób, które się znają, ale się na przykład mijają i coś tam ze sobą rozmawiają. A mogę też mówić do ludzi, którzy się znają, spotykają, ale w tym momencie się nad czymś zastanawiają, tak? Tak, dobra. No i teraz tak. Eee, <clears throat> co ten mężczyzna o tobie myśli? O tobie, o tej sytuacji, o tobie. Hmm. Eee, mam, ja, ja tu widzę napięcie. Napięcie, ale to nie jest napięcie na tle takim pasyjno-emocjonalno-fizycznym. To też, to też, ale bardziej myślę sobie w kontekście myślenia, że jest jakiś napięty ten człowiek, tak? Nawet może z zazdrości albo, albo mówię, albo jakimś takim, takiej niezgodzie samego ze sobą. No jak powiem konflikt wewnętrzny, no to myślę, że każdy zrozumie, ale nie chcę już powtarzać tego konfliktu wewnętrznego wiecznie. Więc Co o Tobie myśli? I teraz ja nie wiem, czy Wy żeście mieli spotkanie, czy było spotkanie, czy nie było spotkania, czy o co chodzi, czy jakiś kontakt, czy po prostu wpadliście na siebie, nie wiem. Ale ten człowiek czuł się zaskoczony albo czuł się niezręcznie, gdy Ciebie zobaczył. Czyli to jak było, to jak się zachowywał, na przykład, no to niezręcznie, kiedy Ciebie zobaczył. Zaskoczony też w ogóle, tak? Nie wiem w jakim kontekście, nie wiem w jakiej sytuacji, ale tak tylko mówię. E, więc... Hmm. Ale, dobra, co myśli? Postrzega Ciebie jako taką a, silną osobę, silną kobietę, e, silną, pewną siebie być może, tak? Znaczy, na ile Ty się czujesz pewna siebie, na tyle się czujesz, natomiast ten człowiek tak Ciebie widzi. E, jako osobę silną, pewną siebie, mającą wpływ. Tak? Że masz wpływ. Że wpływowa jesteś. Masz wpływ na niego, masz wpływ na, na swoje życie. Pracujesz gdzieś, że masz wpływ, jakieś większe przywileje, no nie wiem. Ehm, żyjesz tak może. No, tak Ciebie widzi. Więc co myśli? E, ale też tutaj mam coś takiego, jakby co myślał o Tobie, że wiem, dobra, ja wiem, z czego wynikać może ta, ta obrona. To znaczy, tak mi się wydaje, ja tak czuję to, że ta, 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 taka, taka postawa, że się broni na przykład, ona może wynikać, czy on może udawać obojętność albo zachowywać dystans, żeby, no właśnie, nie pokazać, że coś się w nim poruszyło, albo że nie jesteś mu obojętna, tak? Czy to ma sens? Na pewno w jakimś stopniu ma to sens. Dla tego człowieka, który produkuje taką sytuację i taka, tak, tak się zachowuje, w jakiś sposób ma to sens. Chociażby, chociażby ucieczkowo, chociażby obronnie, tak? Um, albo, albo jeszcze z innej przyczyny, tak? No. Tak jakby czuł się ten człowiek taki lekko albo zagrożony, albo wytrącony z równowagi, ale jednocześnie mówię, uważa, że ty masz moc i jesteś kimś ważnym albo wyjątkowym. Um, może też po prostu próbować się chronić przed własnymi emocjami. I tyle. Czyli nie chcę, nie chcę czuć na przykład w tym momencie, nie chcę, nie chcę się roz, jakby nie chcę zrezygnować ze swojego celu, nie chcę zbaczać z tego kursu, bo jest skupiony na czymś na przykład. Na przykład tak. I wtedy podchodzi bardziej tak racjonalnie do uczuć, nie? No. Może w tym momencie po prostu. Hmm, Jaką kobietę ten człowiek w tobie widzi? Widzi Ciebie jako, już powiedziałam, no silną, widzi Ciebie, tak? Ale też e, opanowaną.
Opanowaną, no, taką zharmonizowaną albo opanowaną. E, I teraz tak, albo e, jesteś dla tego człowieka kimś, kto ma dla niego potencjał do rozwijania, do rozwoju, albo jeżeli się nie znacie, mało się znacie, to po prostu może chcieć Cię lepiej poznać, natomiast on czuje, że jesteście dopiero na takim samym począteczku. Początek. Zalążek. Początek. Co jeszcze, jak Ciebie widzi? I teraz, jak ja mam to powiedzieć? Możliwe jest, że Twoje pojawienie się, Twoja obecność, Twoje pojawienie się po prostu poruszyło w tym człowieku coś takiego nie tylko na, o, nie tylko, nie tylko na poziomie fizycznym, tylko na takim głębszym, na takim emocjonalnym. To nie znaczy, nie u, nie u, nie, nie u każdej osób, nie u każdego to będzie tak, że ten mężczyzna już poczuł emocje, znaczy już poczuł uczucia, uczucia, nie emocje, uczucia, tak? Wyższe na przykład. Ale może być tak, że um, gdzieś poczuł, nie wiem, ciebie, twoją obecność na innej warstwie, albo w jakiś sposób dopuścił myśl taką, że to by mogło być na tej innej warstwie niż tylko tej fizycznej, niż tylko zatrzymać się na tej fizycznej, tak? Może też było tak, że machnął ręką na to życie, albo machnął ręką na pewne sytuacje damsko-męskie, na pewne może podejście do kobiet, do, do związków może, do życia, coś takiego. A jakby poznając Ciebie, obcując z Tobą albo tylko widząc Ciebie, to jakby coś tam mu, no prawdopodobnie to będzie karmiczne, to co tam w nim tam, prawda, między Wami, jeżeli tak go tak mocno, mocno dotyka. Albo duchowe, jakieś takie, no, no, no takie z, z, wyższe, powiedzmy wyższe, wyższe doznanie, takie, takie mocno, e, mocno fizyczno-duchowe, no tak to powiem, tak? E, czy podobasz się temu mężczyźnie? Mm, on widzi w tobie coś takiego cennego, więc no tak, tak, ale to jest takie podobanie się w taki sposób zrównoważony i spokojny, czyli nie tylko, w, mówię, nie tylko odpowiada temu mężczyźnie twoja warstwa fizyczna, ale takie coś, co ty masz harmonijnego, co jemu się fajnie na to, nie wiem, obserwuje, patrzy albo obcuje, albo za tym tęskni, bo tego, tego nie widział dawno, nie czuł, nie miał, na przykład coś takiego, tak? Czyli generalnie Twoja obecność wywołuje w tym człowieku poruszenie silne, tam czuje, tam on czuje od tej dolnej czakry aż po, aż po, aż po prawdopodobnie koronę.
Ehm, może chciałby coś zrobić. Może. Dlaczego mówię może? Hmm. Dlatego, że ja nie widzę w tym momencie ruchu, ale widzę takie, że on jest aż, aż chodzi czasami. Chciałby jakby coś zrobić, zareagować, ale taki jest, nie wiem, no przyblokowany. Wiem, że to nie jest, nie jest, um, nie jest to, czego pewnie, pewnie każda z Was będzie chciała, która... Większość z Was pewnie nie chciałaby te, to, tego usłyszeć. Um, ale coś tam nie pozwala mu teraz w tym momencie tak ruszyć, pójść, tak, tak zareagować szybko, tak? Pomimo, że coś by chciał, tak? Więc no podobasz mu się i widzi w tobie mm, takie, no mówię, takie piękno, takie dla niego piękno, jak i spokój, ale reakcja może być bardziej taka, mówię, wewnętrzna niż widoczna, ale jest poruszony, zwłaszcza jeżeli obserwuje, że się dziwnie zachowuje przy tobie. Jakiś taki dziwny jest. Taki jakiś taki, taki niespokojny, taki jakiś tak skacze tak koło, koło ciebie, tak zerka, zachodzi, tu, tu się krząta, tam i tego. No to, to jest informacja na przykład już. Może być. Znaczy, dobra, nie na sto procent, bo też może być z innych, z innych powodów. Ale jeżeli ty to czujesz, że on jakoś tak dziwnie się zachowuje, no to no, czuje się poruszony, czuje się dotknięty twoją obecnością i jeżeli rezonuje z tobą to, co mówię i to jest o, o, o was, o tobie, o twojej sytuacji, no to, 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 to jest, to jest, to jest tak, tak? Ja tak to widzę. <clears throat> Co się podoba temu mężczyźnie w tobie? No to tak jak mówiłam o tym takim zrównoważeniu, to ja mam takie poczucie, że temu mężczyźnie po prostu podoba się taka twoja emocjonalna głębia, taka, taka, ale, ale, ale emocjonalna, takie emocjonalne, czyli nie, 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 nie. Nie próbuj tego jakoś za bardzo racjonalizować, taka emocjonalna twoja, taka emocjonalność i też jakaś taka delikatność. Ale powiedziałam, widzi cię jako silną, czyli rozumiesz, o co chodzi, czyli ty masz dla niego takie i jedno, i drugie. No. I słodycz, i pieprz. O. Yy, ale co jeszcze się podoba temu, temu człowiekowi? A no to, że po prostu co? <laughs> Ja się, ja się ogólnie, mi się to podoba akurat, yy, że jesteś dla niego tajemnicza, no i taka trudna do odczytania i to go intryguje. Mhm. Ale tak naturalnie tajemnicza i taka trudna naturalnie do, do, do odczytania. Ale tak, na, tak naturalnie, tak po prostu, tak no, po normalnemu. No. Może też widzi w tobie, że jesteś, no właśnie, silna pomimo jakichś ciężarów, które też masz, albo mm, Pomimo, nie wiem, pomimo życia. I jakiś taki szacunek to w nim budzi. Tego, jak żyjesz, może coś o tobie wie, nie wiem. Hmm. Może też się obawiać, że on nie sprosta twojej głębi, tej emocjonalnej. A, no to, to, to już to, no to tutaj trzeba mierzyć siły na zamiary. Hmm. Może się tego obawiać i no całkiem, całkiem powiem szczerze, ma to sens, bo jeżeli nie ma narzędzi i siły w tym życiu, takiej motywacji z wewnątrz, do tego, żeby eksplorować swoje emocje, jakby dotykać tych tematów albo chociażby nawet tam dotykać, nie mówię eksplorować, dźwigać po prostu. Czyli, o dobra, inaczej, po prostu się nie bać emocjonalności danej kobiety. Nie bać się. I nie brać na siebie, nie brać do siebie, po prostu obserwować, widzieć, że tak jest, mhm. Ale nie obawiać się tej emocjonalności. Emocje przychodzą i odchodzą. Tyle. Tak? Może nie mieć takich narzędzi w tym życiu, albo po prostu może bać się, że się po prostu na przykład rozłoży go na łopatki, może się rozklei, że nie udźwignie tego. Może tak być. E, czy ten mężczyzna chce Ciebie bliżej poznać? E, tak, nawet powiem szczerze, że bardzo, bardzo go interesujesz i ciekawisz, ale się waha. E, jeżeli Wy się znacie, to może być tak, że chce zbliżyć się, ale jest jakaś niepewność, bo o coś się boi, o jakąś sytuację, może nie wiem, około rodzinną, rodzinną, domową, nie wiem, tak? Natomiast jeżeli się nie znacie, to e, może być tak, że ten mężczyzna chce poznać Ciebie bliżej, jakby rozważać takie stopniowe poznawanie z czasem. Dlatego, że w nim jest taka iskra, iskra to chyba za mało powiedziane, jest taka, no iskra na pewno, ale taki płomień do działania. Czyli ta, tam jest możliwość, że on może pójść, wstać, działać, zaprosić. Ja myślę sobie, że ja mówię do dojrzałego mężczyzny, tak o dojrzałym mężczyźnie, takie mam wrażenie. Do, dojrzałego, ale zranionego kiedyś, przez jakąś co najmniej jedną osobę, najprawdopodobniej kobietę, z którą pra- najprawdopodobniej był w związku mm, poważnym. Może też chodzić i o mamę, a może chodzić o wszystkie kobiety w jego życiu, które po prostu go zwyczajnie jakby, może inaczej, nie tyle, że go zraniły, tylko on się czuje zraniony przez te kobiety, tak? To, czy na ile bardzo go zraniły, jakby w to nie wnikam. Chodzi mi o to, jak on się czuje, tak? Bo z jednej strony on chciałby, ale on musiałby pokonać jakiś, jakiś taki swój lęk przed yy, pff, kobietami na przykład, powiedziałabym.
Albo po prostu boi się porażki, odrzucenia, może samego siebie, tak? Bo <laughs> dlaczego tak się zachowuje? Dlaczego ja to tak widzę? Dlatego, że hmm, wasze w ogóle spotkanie jakieś mogło być dla niego, nie wiem, niespodziewane, losowe, wytrącające z równowagi, nie wiem, wasze zapoznanie takie było, może ostatnie spotkanie, może jakieś coś takiego. E, moim zdaniem w tym momencie, w którym jest, nie czuje się dość dobry. Dość dobry, może dla ciebie, może dla, dla, dla samego siebie. Dość dobry, nawet i samotny w ogóle i taki jakby niepewny, jakby, no, czyli znowu to oh, nie do końca tak stoi pewnie w tym momencie, tak na takich pewnych nogach. A jak nie stoi na pewnych nogach, no to znowu nie może dać czegoś, czego sam nie ma. Może udawać. No tak, ale to wyjdzie. A już jak kobieta się dopatrzy, że mężczyzna nie ma kierunku, do, wyczuje, że on nie ma kierunku i że się trzęsie na tych nogach, a udawał wcześniej, no to kobieta zacznie albo, pode, albo odejdzie, albo weź, zacznie brać tego mężczyznę w obroty i to będzie jeszcze gorsze. No. Więc yy, dlaczego tak się zachowuje ten mężczyzna? No bo tu mówię, jakiś nie czuje się dość dobry na ten moment. Czy on się może poczuć dość dobry? No pewnie, że tak. No jasne, że tak. Parę, parę ruchów wystarczy zrobić. Wystarczy po prostu najpierw zmienić pewne swoje rutyny, które, którymi dotychczasowo, którymi dotychczasowo się yy, posiłkował. No ja to zawsze mówię, najprościej, najprościej yy, poprzestawiać jakieś rzeczy w domu. Zacząć od tego. Zrobić sprzątanie generalne, zrobić remont, cokolwiek możesz w domu. Jak już w domu masz ogarnięte, to po prostu inną drogą. Pójść do pracy, dojeść do pracy, nie pojedź, tylko pójść na piechotę albo odwrotnie. Dla niektórych zmień po prostu pracę, jeżeli, jeżeli jest taka konieczność, jeżeli jest taka bardzo duża potrzeba. Pójść na inne zajęcia, kombinuj z tymi zajęciami, na przykład siłowymi. Zmień siłownię. No tak, może nie od razu z innej siłowni na inną, może czasami tak, tak trzeba, ale wystarczy może zmień obiekt. Zmień coś. I takimi małymi rzeczami, takimi małymi, codziennymi, rutynowymi rzeczami otwieramy się na większe zmiany. A to powoduje, że mniej zamykamy się na ludzi, bardziej się otwieramy na tych ludzi, bardziej się też otwieramy na nowe sytuacje, nowe doznania, no i możemy wpuszczać nowe. I nowe, i nowe, i nowe. A jak izolujemy się, się za dużo jesteśmy w takim przyjemnym, ciepłym, komfortowym miejscu, mało wtedy będzie dynamiki w naszym życiu, albo znacznie mniej niż mogło być więcej. Tyle. E, więc dlaczego tak się zachowuje ten, e, ten mężczyzna?
Jest ciekawy. On jest ciekawy. Jeżeli się nie znacie, to on na pewno jest ciekawy i chciałby podejść. A jeżeli znacie się i już coś między wami jest, to jest ciekawe, co u ciebie. Jest po prostu ciekawe, co u ciebie, chce wiedzieć, co u ciebie, chce być częścią twojego życia. I chciałby coś zrobić, albo jeżeli się nie znacie, to jest ciekawy ciebie i chciałby podejść. Może powiem tak, u niektórych może to chodzić o to, że on czuje się taki niepewny jak taki chłopiec przed kobietą. Pomimo, że może między wami być duża różnica wieku, że e, odwrotnie może być, że to jest mężczyzna, który jest dużo starszy od kobiety, ale w jakiś sposób konfrontujesz tego mężczyznę do, no właśnie, do, do stanięcia inaczej, do podejścia inaczej, bo być może hmm, z takiej jakości kobietą jak ty na przykład może dawno nie miał nic wspólnego. Hmm? Dlatego skłania go to do jakiejś zmiany. Do refleksji przede wszystkim, prawda? No. Jakie ma intencje wobec ciebie ten mężczyzna? Mam takie poczucie, że on rozważa, czy by co by nie zostawić tego życia dawnego za sobą. Czegoś, co jakby może chcieć zostawić coś za sobą, może też przeszłość, może na przykład to, hmm, jeśli się nie chciał na przykład wiązać, wchodzić coś, w coś głębiej, bo był zraniony, ostrożny i nieufny, to może na przykład myśleć sobie, dobra, a może bym spróbował, albo może zaryzykuję, a może faktycznie zrobię tak, nie? Więc takie intencje tutaj widzę, e, dlatego że ten człowiek w głębi duszy, ten, może tego nie pokazywać, ale moim zdaniem ten człowiek tęskni w głębi duszy za radością, za taką pełną relacją, za taką, taką, takim fajnym związkiem. Ja nie wiem, czy ten człowiek potrafi, czy wy potraficie w ogóle, tak, obydwoje, nie mam pojęcia. Natomiast czy chciałby tak naprawdę, tak by, tak. I w jaki sposób ten kontakt z tobą burzy, burzy w tym mężczyźnie pewien, pe, przewraca pewien schemat? Do góry nogami coś burzy? Intencje są mieszane, to prawda, ale tak, bo tak, część jego chciałaby się wycofać, ale też część chce i szczerości, i tej bliskości, i kontaktu z tobą, i coś się tam zmienia w nim, tak? Więc jakie on ma wyzwanie w ogóle z tobą? No co, no on marzy o pełni, o miłości, o rodzinie, o kobiecie idealnej dla niego, w sensie kobiecie, kobiecie, tak jakby on marzy, chciałby, tak? Yy, może Ciebie widzieć jako taką, bo, bo Cię zna, albo po prostu taką Cię widzi i obserwuje, tak. Natomiast coś go tutaj po prostu przerasta go. Przeraża, przerasta, to takie bardzo duże wyzwanie, tutaj duże jest jakieś wyzwanie, tak?
Może być tak, że się czuje za mały na ten moment, ale może w ogóle, żeby sprostać temu, co reprezentujesz, temu to, co Ty oczekujesz może, bo może zna Twoje już oczekiwania, może potrzeby, w sensie nie oczekiwania, tylko potrzeby. No i na sam koniec tak zapytałam, czy on ma w ogóle narzędzie, żeby to pokonać, to wyzwanie, żeby przejść przez to, żeby odważyć się, żeby zrobić, żeby coś tutaj się zmieniło, tak w Twoim kierunku, w sensie w związku z, co, w związku z tym, o czym Ty myślisz, tak? W kierunku, no w związku z nim, tak? Um, więc tak, narzędziem na pewno jego wielkim jest to, że znaczy on ma zdolność do uczciwości i jest taki bardzo racjonalny. I mm, on jak się tak zamknie w sobie i tak pobędzie ze sobą, to on, do, to on ma super intuicję. Tylko że on potrzebuje czasu. I on mógłby znaleźć też ten czas, ale też może być taki, nie wiem, cichy, zamknięty, jak to mam powiedzieć? I w, w nim wszystko dojrzewa powoli. Więc jakby on tak pomyśli i tak pozostanie sam ze sobą i nie, nikt mu nie przeszkadza, to on wymyśli. Tylko czy to jest takie szybkie? Nie. Więc mogę powiedzieć tak, on ma narzędzia takie wewnętrz, wewnątrz, wewnętrzne. Nie narzędzia, tylko zasoby. Ale on musi dać sobie czas. I on też potrzebuje tego czasu. Więc ja nie wiem, ile ty masz czasu, ile sobie możecie dać tego czasu. Natomiast mm, no musiałby, znaczy musiałby, jakby chciał, to by po prostu mm, no, on musi chcieć, żeby coś zrobić. Tutaj nie pójdzie jakoś szybko, tak mam wrażenie. Tutaj coś nie pójdzie szybko jakoś, tu jest potrzebna i cierpliwość, i delikatność, więc hmm, a, jakie mam to powiedzieć? Tutaj ten ktoś potrzebuje czasu, żeby się odważyć, tak? Na pewno na ten moment, na ten moment nie jest gotowy na takie duże kroki. On potrzebuje jakby takiego łagodnego, powolnego podejścia, też z Twojej strony. Więc jeśli chcesz, jeżeli na przykład się mało znacie albo nie znacie, e, gdzieś tam się widzicie, to możesz po prostu mu subtelnie pokazać, że nie musisz się bać. Tak? E, nie wiem, lekki uśmiech, spojrzenie, przytrzymać chwilę, po, albo proste cześć, tak? Dzień dobry, cześć. Wtedy on może zrobić kolejny krok, tak? E, no nie rozmawiamy tutaj o mężczyźnie, który ma taką um, e, Nie ma jakiegoś straumatyzowania przez kobiety, albo inaczej, jak to powiem, nie chodzi mi o straumatyzowanie. Po prostu mm, nie jest jeszcze wolno od jakiegoś takiego poczucia bycia zranionym w przeszłości i no, to jest decyzja też, też do, dla, do każdego z nas, czy na ile chcemy jeszcze być w tym mm, uczuciu, albo mm, ile jeszcze chcemy tak żyć, tak? Bo to jest kwestia pewnego dnia, to jest po prostu kwestia decyzji i zmiany, mm, i zmiany od najprostszych rzeczy, ale tak, to musi być taki manifest z wnętrza, nie? Bo tutaj mówię, jest, jest jakiś potencjał, jest jakaś taka subtelna, ale taka fajna więź. Coś tu się, mówię, przesuwa e, e, do przodu, tak spokojnie, cicho, delikatnie, może nawet niezauważalnie na początku. Um, moim zdaniem jest tutaj szansa na to, ale to się dzieje powoli. Powoli, tak? Nie wiem, rozmowa jest możliwa, spotkanie jest możliwe, jest jakiś potencjał, ale dużo zależy od odwagi i gotow- od odwagi, tak? Od odwagi do tego mężczyzny, mm, ale też od Twojego takiego wewnętrznego okej na to. Na to, jaki on jest, być może na to, co przeżył, na to, kim jest teraz, na to, jakie prowadzi życie. Jakby jak on nie będzie czuł tak, czuł od Ciebie, czyli jak Ty nie będziesz tak w pełni z czymś okej, no to gdzieś tam on też będzie to odczuwać, nie? Więc to może wpływać na to, jak, no jak do Ciebie podchodzi, czyli jak bardzo na przykład tak chodzi na palcach, tak tańczy na przykład, nie? No, to tyle. To tyle. Jeśli któraś z Was będzie chciała o tym ze mną porozmawiać, dojaśnić, wyjaśnić, um, co tu można zrobić, albo czego na przykład nie robić, żeby, żeby, żeby czegoś tutaj nie, nie zepsuć, albo żeby się nie nakręcać, to zapraszam do kontaktu. Możesz umówić się ze mną na sesję. Adres to jest kontakt małpa pralnia duszy kropka p l. Ja tylko jestem pod mailem, ja tylko, tylko się kontaktuję przez tego maila, więc tam zapraszam. Wszystkie informacje są pod każdym filmem, pod każdym podcastem. Wszystkie informacje, co robię, czym się zajmuję i gdzie jeszcze jestem. Jestem jeszcze na Patreon, tam są specjalne odcinki w ramach subskrypcji. Tam też zachęcam. Trochę mówię inaczej, mówię na inne tematy. Jest tego, nie wiem czy więcej, ale inne tematy i inne, inne sprawy poruszam niż tutaj. Więc tam też zachęcam do zaglądania. Przyjemnego dnia. Dziękuję. Obfitości wszelakiej. Pa, pa.